Zapraszam. Ma pani wyjątkowo świeże spojrzenie na ten temat i nie mieszkam także pochwalić naprawdę świetnego przygotowania.
Dziękuję, choć muszę przyznać, że to dość złożone zagadnienie.
W rzeczy samej, co rusz pojawiają się na rynku jakieś nowe substancje psychoaktywne i zawsze jest mało czasu, żeby zbadać dokładnie ich wpływ na człowieka. Jednak zanim złoży pani tę pracę, proponowałbym naniesienie paru poprawek. Na przykład w rozdziale drugim wypadałoby zmienić w piątym akapicie wpływ
Naszego ciała, kiedy bierzemy fentanyl i jeździmy koniem we wtorki.
Proszę pani! Proszę pani! Dobrze się pani czuje?
Tak, tak, wszystko w porządku. <clears throat> Proszę kontynuować.
Dobrze, przejdźmy zatem do rozdziału trzeciego.
Hej, mamo. Co tam u ciebie? Mhm. No, spoko. Nie no, promotor powiedział, że praca jest w sumie okej. Muszę jeszcze tylko pozmienić parę rzeczy. Aha. Ej, fajny pomysł. Dobra, to przyjadę do was jutro. Nie, dzisiaj jest już za późno. Będę spać u siebie. Ej, przerabiałyśmy to tyle razy. Zmieniłam się. Nie możesz mi zaufać? Okej. W takim razie do jutra. Dzięki, mamo.
Myślisz, że to już kres zagubienia i trosk. Wszystko się poukłada i uśmiechnie się los. Lecz nowy żar i blask może zmienić się w mrok, gdy powróci niepewność i w tył zrobisz krok. Dobrze wiesz, jak bliski jest cel i za sobą tyle już masz. Jednak przeszkód nie jest wciąż mniej, bo dajesz się zatrzymać. Dobrze wiesz, jak bliski jest cel i za sobą tyle już masz. Jednak przeszkód nie jest wciąż mniej, bo dajesz się zatrzymać. Dręczył cię strach i wstyd i uciekał ci grunt. Nie chcesz już tych plam w zapisach pamiętnika. Chcesz, by ich dalszy ciąg był w pełni twój. Prędko wyjdź na brzeg, wodę znów skuwa lód. Dobrze wiesz, jak bliski jest cel i za sobą tyle już masz. Jednak przeszkód nie jest wciąż mniej, bo dajesz się zatrzymać. Dobrze wiesz, jak bliski jest cel i za sobą tyle już masz. Jednak przeszkód nie jest wciąż mniej, bo dajesz się zatrzymać. Tak łatwo jest się zniszczyć, tak trudno się poskładać. Tak łatwo jest się zniszczyć, tak trudno się poskładać.
Dobrze wiesz, jak bliski jest cel i za sobą tyle już masz. Jednak przeszkód nie jest wciąż mniej, bo dajesz się zatrzymać. Dobrze wiesz, jak bliski jest cel i za sobą tyle już masz. Jednak przeszkód nie jest wciąż mniej, bo dajesz się zatrzymać.